'Cause I don't have the time left to spend wishing I was someone better, wishing I could start all over again. I had trouble coming, I had trouble coming, I had trouble coming over and over again. I had trouble coming, I had trouble coming, I had trouble coming over and over again. I had trouble coming, you don't think I would pretend? I had trouble, trouble's coming, but I still don't know when. I had trouble coming, voice that I can hear in my head. I hear it over and over again. I had trouble coming, I had trouble coming, I had trouble coming over and over again. I had trouble coming, I had trouble coming, I had trouble coming over and over again.
Sędzia gwizdkiem rozpoczął spotkanie. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Jarosław Jach. Idzie do przodu. Marcin Cebula. Podanie za podaniem. Nie oddają piłki rywalowi. W każdej chwili mogą przyspieszyć. Kolew. Ma trochę miejsca na skrzydle. Dobrze zachował się obrońca, interweniuje i wybija na aut. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Ależ blisko było, a jednak nie ma bramki.
Pięknie się złożył do tego woleja, naprawdę niewiele mu zabrakło.
Cały czas biegnie z piłką. Ma możliwość dośrodkowania. Odegranie z powrotem. Mamy remis, ale widzimy wyraźną przewagę jednej drużyny. Gol, tak jest, proszę Państwa. Mamy pierwszą, a więc dającą prowadzenie bramkę. Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Bardzo dobra piłka górą nad obroną. Celnie, no i może być niebezpiecznie. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Zaczyna to wyglądać ciekawie. Jest szansa! No niestety, poprzeczka, piłka wychodzi za linię końcową.
Piękne podanie górą. Do kolegów w polu karnym. Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Iwi. Uspokoili grę cierpliwie, teraz szykują następny atak pozycyjny. Gol! Wyrównują! Zaczynamy jakby od nowa. Zaczynamy drugą połowę spotkania. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Rozgrywają. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Spalony? No tak decyduje arbiter. Ale jeśli tak, to minimalny. Iwi. To dobry moment na centrę. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony. Ależ go wypatrzył. Tak, proszę państwa, bramka! I obejmują prowadzenie.
Zupełnie inaczej będzie im się teraz grało. Zyskają pewność siebie i spokój. Za to przeciwnej drużynie będzie teraz pod górkę.
Może coś z tego będzie. W pole karne będzie ciężko. Nieprawdopodobna interwencja. Jak on zdołał to obronić? Wyciągnął się jak struna przy tym strzale. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Wybronił, ale piłka dalej w grze. Obrona przelobowana, ale uderzenie trochę zbyt mocne. Nikt do tej piłki nie dojdzie. Ostatecznie na aut wybita ta piłka głową. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Precyzyjne podanie górą nad obroną, świetne! Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Zobaczmy, co zrobi. Dobre podanie minęło linię obrony. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Do końca meczu pozostało osiem minut. No, grać będą teraz w innym składzie. Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Strata i przy piłce rywale. I będzie aut.
Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Teraz szansa przed nim. Spalony trochę zbyt szybko ruszył do przodu. Koniec, górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z
Non sopporto la noia, stavo sempre in mezzo ai guai. So che non sono solo, qualcuno là fuori capisce bene quello che intendo, se no non ci siamo. Dici di no, allora vorrei sapere tu che fai. Non sopporto la gente che si dice sempre mai. So che non sono solo, qualcuno là fuori capisce bene quello che intendo, se no non ci siamo. Dici di no, allora vorrei sapere tu che fai.
Ma cosa fate oggi? Io mi annoio, io mi finisco tutta la serie, oppure dormo, oppure vedo qualcuno che appoggi sto mio sogno, oppure torno a sognare da solo, o da... Oh, mi sveglio male la mattina, yeah, non voglio vedere para, e quindi ra, ra, e quindi la ra, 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 e ti mando due kiss, ti mando due kiss, ti rimando due kiss, ma rispondi please, ma che te la tiri dai fatti. Sto sulla luna, non fate i bambini, non fate i carini, se poi siete squali, tappate le ali ad amici e vicini.
Non sopporto la noia, stavo sempre in mezzo ai guai. So che non sono solo, qualcuno là fuori capisce bene quello che intendo, se no non ci siamo. Dici di no, allora vorrei sapere tu che fai. Non sopporto la gente che si dice sempre mai. So che non sono solo, qualcuno là fuori capisce bene quello che intendo, se no non ci siamo. Dici di no, allora vorrei sapere tu che fai.
Anche questa notte faccio guai, non mi importa se mi chiedi come voglio farli. Sopra il palco casca, alza il collo non si toglie, sembra una sciarpa d'inverno e volo su, amo il blu, sguardo in su, come parla sia mio nonno che ci faccio.